А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Co ty pierdolisz, człowieku, mi to kurwa za kosmouchy, gościu malinowy, losujemy sobie skinka dla widzów, powrót wielkiego Tonego, masnego Jimmy'ego króla waszego. szesnaście złotych wygrywa w tym momencie Shadow dwa jeden jeden pięć, kozacki odcinek, no kozacko będzie dopiero się działo, zapraszam na ten potężny film. Co trafił Tony, co...
Zadupiaj tu na górę, Rus!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin, ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent.
No teraz co? Siema widzowie, ile mnie kuźwa nie było na tym YouTubie teraz, gościu. Były takie rzeczy do ogarnięcia, że no nie było, nie ma chuja, we wsi musimy być najlepsi, ale no niestety nie dało rady. Dałem trochę konkurencji y, tutaj pocisnąć y, sobie filmiki na YouTubie, wiesz o co chodzi, mordo, ale Tony wraca, bójcie się wszyscy, bo Tony wraca i będzie nakurwiał tutaj filmami, elegancko. Kurde, no przecież chodzi z McDonalda. Bo się kuźwa powodzi, no to można, można jak najbardziej, kurde, zazdrościsz sąsiad. E, dobra, widzowie, rozdawanie prezentów normalnie. Bloodsport wjeżdża tutaj na rejon, dawno konkursu nie było, tutaj jeszcze na M K cały czas trwa konkurs, najebało się wam tam, kurde, was oporowo. A zobaczcie sobie, ile jest osób, kurde, zobaczcie, normalnie. Mamy wciul osób, kurde, w tym konkursie, także jeszcze się nie rozstrzygnął. Dzisiaj sto złotych poświęcam na skrzynkę za cztery dwadzieścia support case. Normalnie support case będziemy sobie otwierać, no i w sumie nie ma co przedłużać, widzowie. Ja wam opowiem, co się działo. I co, lecimy. Daily case normalnie. Było trochę prywatnych rzeczy do ogarnięcia. Yy, także dlatego nie było filmów. Było trochę lenistwa, przyznaję się, widzowie, no bo dałoby się ogarnąć film, ale że Tony jest leniwy, to tego filmu nie ogarnął, no bo jak to tak można, kurde, ogarnąć film, jak nie można. Znaczy można, ale się nie chce, więc da, na pałę by się dało radę. Ale ja nie lubię nagrywać na pałę. Yy, wiecie, czasem się, czasem daję radę, czasem nie daję rady, ale ogólnie jak nie daję rady, to nie nagrywam na pałę, bo wiem, że filmy wychodzą do dupy, nie? Super sticker normalnie, jeden przecinek siedem procent szans. To nie jest zły sticker, ej, nie jest źle. Yy, no, ja nie lubię na pałę nagrywać, bo, nie za-, bo wychodzą te filmy do dupy, nie? Wiecie, tak, tak na pałę, na pałę. Lubię sobie czasem przerwę pizgnąć, żeby te filmy miały, kurwa, jakiś sens. Wiesz, o co chodzi, mordo. Może mniej kasy zarobię, może mniej kasy zarobię, może wy będziecie mniej, mieli, e, mniej, e, do oglądania. O, zadychę skin. Ale za to filmy będą lepsze. Także tak to wygląda.
Trochę lenistwa było. Żadnych problemów technicznych raczej tutaj nie było. Because yy, było kurde git, nie? No rodzinne sprawy, wiecie widzowie. Rodzina najważniejsza, także yy, zaraz yy, po niej wy. Ale no wiadomo, co jest ważniejsze, nie? Życie! Życie byku majnowy. No subujcie sobie kanał normalnie, lecimy se z tematem. Tony prawdopodobnie y, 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 będzie brał ślub w końcu, y, planuję. Kasę trzeba zarabiać, także wbijajcie kurde z kody, jak chcecie Tonemu pomóc. Jak chcecie mnie w tą niestety smutną y, rzeczywistość y, wpierdolić, także hejterzy wpłacajcie normalnie kasiorkę. Dla Tonego możemy zrobić zbiórkę. Y, I co? I tyle z nowości. Ale zamknij japę tam, mordeczko moja. No widzicie, nie da się nagrywać. Tu studio od tego jest potrzebne, jakieś studio normalnie. Dobra, lecimy z case battle'kami, dodamy sobie tą nową skrzyneczkę. I co? I jedziemy z tematem, nie? Wiesz, o co chodzi, mordo? A gdzie jest ta ma, nasza skrzyneczka za cztery dwadzieścia? No nie wiem, że nie można jej na bitwie tutaj wykorzystać, bo się zaraz zdenerwuję. No nie ma tej skrzynki? Co wy jesteście ciulnięci? Wy jesteście ciulnięci? Boże. Ale dużo nowych skrzynek w ogóle doszło. E, gdzie jest moja skrzynka? Support case ona się nazywa. No nie no. Będziecie bici normalnie na jemie. Support case. Nie ma. Nie ma takiej skrzynki. Dobra, to robimy z jakiejś innej. No to za cztery dwadzieścia możemy polecieć jakąś inną skrzyneczkę. No to mamy za cztery dwadzieścia do wyboru albo to... No, Ultra Case. Dobra, to Ultra Case'a sobie walniemy pięć razy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na trzy osoby. Później wrócimy do tej skrzynki. Ale Ultra Case też może zrobić tutaj wrażenie. Slaughtera można sobie trafić normalnie w Ultra Case'iku. Albo grubo, albo wcale. A zaczynamy tutaj słabo na to śniadanie. <laughs> Yeah, boy. What you five miss? Zróbmy jakiś rekord pod tym filmem, widzowie, na obudzenie kanału po takiej przerwie. I tego typu, nie? Wiesz, o co chodzi, mordeczko? Wiesz, o co chodzi, mordeczko? Kuźwa. Lecimy z temacikiem. sześć osiemdziesiąt, jedenaście trzynaście, osiem piętnaście. No grubo, grubo. Uuu, brat co trafił? Brat co trafił, to jego. Tony wygrywa. Zarąbiście. Lecimy po koskę. To zrobimy jakieś po prostu tutaj bitwy, może takie, kurde, wiecie. Picobello Magnifique. Jak ta skrzynki się tej nie da dodać, to sobie zrobimy taką bitwę grubą. No, na dwie osoby, na dwie osoby normalnie. Na dwie osoby taka bitwa, kurde, konkretna za sześćdziesiąt dziewięć złotych, ale wyszło. M jeden K O. No, żeby nie było tutaj K O, tylko z jego strony będzie K O normalnie, w sensie on dostanie na piździoszki. Uuu, bracie, nie podobasz mi się w tym momencie. Nie podobasz mi się, kolego Milusiński. Trafiłeś za mocnego skina na pierwszą, e, na pierwszego case'a. O, brat co trafił, Tony co... <laughs> Ooh, my God, is sicky fucker fiki tiki. O ty chuju złoty. dwieście dwadzieścia sześć złotych dla Tony'ego tego. <laughs> Oh my gosh, dawaj, dawaj, teraz możesz trafiać, człowieku, kosy, piździoszki, inne kurde pierdzioszki. <laughs> Jest Sara, jest i gitara, jak to mówią, normalnie. Ale elegancko wjechało tutaj, taki hot hole harm normalnie, pyszny tutaj skinek wjechał na rejon, chłop w szoku, płacze, normalnie, Beck Salala wjechała na rejon. <laughs> Nice to meet you, kurde bela. Naprawdę zajebiście siadło, zajebiście siadło, naprawdę, naprawdę. Jeszcze coś tutaj dorzucisz na rejon? What the zadyszkie. trzysta trzy złote tony z bitwy za sześćdziesiąt dziewięć złotych. trzysta czterdzieści osiem mamy, okej, inwestujemy to. Musimy polecieć grubo, musi się udać kosa, jest zajebiście, ogólnie ja bym to zostawił. Ale że mam zajebistych widzów, to lecimy, kurde, z grubą bitwą, mordo. Lecimy z grubą bitwą. Normalnie dodamy te nowe, może te case'y. O człowieku, tu, to, tu, tu, to za grubo. Jeszcze raz robimy bitwę w takim razie. Coś mnie tutaj tego, tego typu nie wyszło. Jeszcze raz. Case battle. Musimy wziąć grubsze skrzynki, mordo. To zaczynamy od tych. Pyk, pyk, pyk. Potestujemy. I sobie dodamy może... Kuźwa. O. Ferver case, gościu, jakaś nowa skrzynka. Dobra, zrobimy coś takiego. I też na dwie osoby, tylko underdog tym razem. Jedziemy z tematem. Kto tu do mnie pisze za szefito malinowy? <laughs> Yeah, boy. Nice to meet you. Muszę się aż coli napić, bo to jest emocjonująca bitwa. <laughs> Hahaha, kolega Milusiński. Blue Blast Tech dziewięć. No nice, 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 nice. Musimy zrobić tą kosę, żebym sobie mógł normalnie w tytuł wpierdziolić. E, zrobiłem kosę, kuźwa, z pięćdziesiąt groszy, nie? O, brat co trafił. To nie jest to, czego my szukamy, kolego Milusiński. My chcemy trafiać tutaj bardzo, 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 bardzo słabe itemy. Bardzo słabe itemy, słyszysz, mordo? Headshot musi tutaj wygrać tą bitwę. Dla widzów. Zrób to dla widzów, mordo. Nie rób nam takiej kaszany. Please, baby, please. I give you my fucking heart. Proszę, traf jakieś kurde glovesy. Dobra, coś trafił chyba grubszego. Dobił stówkę. pięćdziesiąt złotych różnicy.
Szefie trafia. Uuu. dwadzieścia złotych różnicy, szef trafiaj rzeczy normalnie grube. Negev za osiem złotych, sto osiemdziesiąt pięć, nie podoba mi się to bardzo. Nie podoba mi się to bardzo, bardzo mi się to... dwieście złotych dobija. Dawaj coś tutaj trafiaj, mordo. Mordo, trafiaj itemy grube. Trafiaj grube itemy, trzy case'y do końca. Please, baby, please. Nie podoba mi się to. No nie, no teraz musisz trafić coś. Bez spe... Nie. To się może nie udać. Ostatnia szansa, widzowie. To ostatnia szansa. The last fucking chance, bro. Nie! Ty gnoju, ukradłeś mi marzenia, ukradłeś marzenia moim widzom, zjebałeś odcinek i w ogóle. Ale żeś tu spierdziolił to, a było tak pięknie, już było tak pięknie, także widzowie, no niestety nie zrobiłem kosy, ale było tak blisko, aj, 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 aj. No niestety nie udało się, ale konkursy są dla was, także wbijajcie, no i co? Widzimy się w kolejnych filmach, subujcie Tonego, Tony wam kurde da normalnie zajebisty kontent, kontent, kontencik. Pęk.